Oglądania meczu. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o ligowe punkty. Anglia zmierzy się z reprezentacją Irlandii Północnej.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie...
Teraz przed szansą! Jak on tego nie wykorzystał? A i mogli prowadzić już na początku meczu.
Tak, szkoda tej szansy, ale może będą następne.
A oto wyjściowy skład reprezentacji Anglii. W obronie Kyle Walker wystąpi z Luke'em Shawem na bokach. W pierwszej linii zaprezentuje nam się dzisiaj Harry Kane. Podanie i piłkę ma Walker. A teraz zagranie do Kane'a. Jude Bellingham może strzelać. Ładnie, musiał się wyciągnąć, ale sięgnął piłkę. Piłkę z narożnika wykopuje Saka. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Losy tego meczu, jak dobrze wiemy, praktycznie w pojedynkę dzięki przebłyskowi geniuszu może rozstrzygnąć ten dżentelmen. Harry Kane.
Na pewno jest pod sporą presją po tym gradzie goli z ostatniego spotkania. Takich wyczynów nie powtarza się co mecz, ale widać, że jest teraz w formie.
Phillips. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Saka czeka na piłkę, ale podanie przejęte. Washington. Thompson. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Uwaga, groźnie! I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje.
Goal for the visitors, number nine, Connor Washington.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Grealish. No i po ataku zagrożenie minęło. Charles. Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Co teraz? I mamy szybko kolejne trafienie. Zespół wygrywa już różnicą dwóch goli. Czy to przypadkiem nie nokautujące uderzenie?
Goal for the visitors, number nine, Connor Washington.
Na razie dwa zero.
Rice. Dobrze, teraz Kane do przodu. Tu może być zaraz groźnie. Jude Bellingham może strzelać. Świetnie teraz bramkarz, że też nie strzelili. Rzut rożny wykonuje Bukayo Saka. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Uwaga, strzał w kierunku bramki, ale jak Państwo widzicie, skończyło się blokiem. Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Doskok przeciwnej drużyny. I zdobywa piłkę, teraz tylko dobrze to rozegrać. Tak jest! Piłka w siatce! Tak właśnie odrabia się straty. Tutaj nic nie jest jeszcze przesądzone.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Uwaga, Kane! On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Ależ zepsute uderzenie. Piłka powędrowała daleko, daleko od celu.
Na pewno nie tak to miało wyglądać. Piłka uderzona nieczysto albo po prostu zeszła z nogi.
Rice. Anglia oddała piłkę rywalom. Kane. Przeciwnicy przejmują. Dobrze wyglądał ten atak. To mogło się udać, ale piłka została przejęta. Saka otrzymuje podanie. No, świetnie obronione to uderzenie. Dla Anglików rzut rożny to prawie pewny gol. Czy zaraz będzie remis? Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja.
Rzut oka na statystyki mówi nam sporo o paradoksalnej naturze futbolu. Jedna drużyna przeważa, kreuje kolejne okazje.
Nie było innego sposobu na przerwanie tej akcji niż przekraczając przepisy. Czy będzie dodatkowa kara? No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Decyduje się na strzał! Strzał z gatunku takich do zapomnienia. Kiepsko wykonany ten rzut wolny, naprawdę. I to tyle.
Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu. Kane otrzymuje teraz piłkę. Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Pewnie to teraz broni. Walker. Grealish przy piłce. No i mamy offside, proszę Państwa.
To był dobry pomysł, Tomku, tylko chyba wkradło się trochę pośpiechu, przez co ten powrót przed linię obrony nie uda.
Bardzo pasywnie teraz grają. Drużyna przeciwna może przycisnąć. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Shaw dostaje piłkę. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Nie udało się utrzymać piłki. To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Washington. Przechwyt. Dobre zachowanie. Lewis. Teraz okazja przed nim. Broni, ale piłka wciąż w grze. To była świetna okazja, ale obrońca się nie zastanawiał. Wybił piłkę. Grealish. Bardzo ładne dogranie.
Może teraz dobrze dograć do partnerów. Był faul i sędzia podyktował rzut wolny dla Anglii. Jest więc decyzja o zmianie.
Substitution for the hosts.
Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
Coming off the pitch, number nine, Harry Kane, to be replaced by number eighteen, Callum Wilson. Can the owner of the red convertible registration S N U G one please return to your vehicle immediately?
Bellingham przy piłce. Shaw dostaje piłkę. Obronił, ale piłka w grze.
Thank you.
Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika. Robi się naprawdę groźnie. No, mogę ewentualnie docenić fantazję, choć efekt był dość zawstydzający.
Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number seven, Jack Grealish. Coming onto the pitch, number ten, Raheem Sterling.
Utrzymuje się przy piłce, przy bierności rywali. Bellingham! Dobre zachowanie w bramce. Z tej akcji już nic nie będzie, trzeba próbować od nowa.
Substitution for the hosts. Coming off the pitch, number seventeen, Bukayo Saka.
Będziemy mieli zmianę. Sędzia daje sygnał, dochodzi do roszady.
Coming onto the pitch, number twenty, Phil Foden.
Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Uwaga, strzał w kierunku bramki. Dobrze blokuje to uderzenie. Blok znowu wie, gdzie się znaleźć. To już ostatnie minuty tego spotkania. No i miejscowy zespół wciąż minimalnie przegrywa. Walka potrwa tutaj do ostatniej chwili.
Spodziewam się, że przystąpią teraz do ataku, bo wchodzimy w końcowy etap tego spotkania. Straty nie są duże, a Anglicy mają kim postraszyć z przodu.
Nic z tego nie będzie. Przechwyt.
Anglia ma piłkę, wyraźnie teraz ożyły trybuny. Jednobramkową stratę da się odrobić, ale trzeba działać szybko.
To chyba wpadnie! I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania!
Goal for the hosts, number thirteen.
Niezwykłe, z jaką determinacją zespół podjął skuteczny pościg w tym meczu. To był naprawdę imponujący pokaz mentalnej siły.
Substitution for the visitors.
Lewis.
Coming off the pitch, number nine, Connor Washington, to be replaced by number seven, Niall McGinn.
Charles. Zegar tyka. Czasu jest naprawdę niewiele. Jeśli teraz strzelą, znacznie przybliżą się do wygranej. Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu. I Wilson. Piłka w siatce! Udało się! Najpierw odrobiona strata, a teraz prowadzą.
A zatem jest teraz trzy dwa.
Goal for the hosts, number eighteen, Callum Wilson.
Świetne teraz prostopadłe dogranie. Podaje do Fodena. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Czy ktoś to porządnie wybije? I oto słyszymy